Wyobraź sobie, że masz ponad czterdzieści tysięcy gier retro. Pytanie, w jaką grę zagrasz? Tyle gier na start jest na konsoli, którą wystarczy podpiąć pod H D M I i U S B do zasilania. Przychodzi w takim oto pudełeczku i z takimi dwoma, e, padami, więc od razu można z kimś pograć. Gry mamy tutaj tak, z P S P, Nintendo D S, Nintendo sześćdziesiąt cztery, e, P S X, automatów, Super Nintendo, Nintendo Game Boy, Sega. E, no i naprawdę jest tego bardzo dużo. Są różne automaty, są też starsze komputery jak Amiga, e, czy właśnie Atari. Kupiłem sobie Final Fight. Stara, fajna gierka, fajny beat'em up. Podobny do niektórych współczesnych, co teraz wychodzą, eee, które się wzorowały jednak na tych grach, nie? Także gier jest tutaj pełno. Jak chcecie sprawdzić, czy jest tu jakaś gra, napiszcie w komentarzu, to dla Was sprawdzę. A jak, e, chcecie też kupić sobie taką konsolkę jak ja, no to link, e, do niej powinien być, gdzie ją kupiłem na moim profilu. Możecie też napisać link w komentarzu, to Wam podeślę. E, no i wszystko. Ja zabieram się do grania w następne gry. Pozdro.